Chłopak, nie wiem, ma 12-13 lat, zaczyna swoją przygodę i to on ma większą szansę na dużą karierę.
Kurde, kto miał łatwiej? Ciężko <clears throat> powiedzieć. Wtedy była mniejsza konkurencja, ale wtedy też nikt nie wiedział, że kiedykolwiek z tego będą pieniądze.
No tak, właśnie.
Wiesz, to było tak, że my to robiliśmy,
Ryzyko o wiele większe.
Ślepa nadzieja, no.
to było dużo większe ryzyko, okej, dużo mniejsza konkurencja, ale no jakby wszyscy to robili z czystej pasji i zajawki, nie? Czy ty dostawałeś 300 zł za walkę, czy 1000, to nie miało żadnego znaczenia, bo ty się chciałeś bić, nie? I okej, tych zawodników było mniej, więc teoretycznie łatwiej było się wybić, no ale to była taka niewiadoma, że to czy ty wygrywasz, czy przegrywasz, to w sumie nie wiadomo, czy nie wiadomo było, czy to kiedykolwiek będzie miało jakieś znaczenie. Teraz konkurencja jest duża, zawodników jest dużo, gal jest dużo, organizacji jest dużo. Tym bardziej przez to nie jest łatwo się przebić, bo poza tym, że jesteś mocny, to musisz jeszcze być charakterystyczny. Nie? Jakby samo to, że ktoś jest mocny sportowo, to trochę za mało, nie? No, generalnie w sporcie, wiesz, umiejętności się sprzedają, ale jeszcze bardziej sprzedaje się charyzma, nie? Ludzie muszą cię w jakiś sposób polubić, muszą po prostu się tobą podjarać albo poczuć z tobą jakąś więź, wiesz, no żebyś miał prawdziwych fanów, to nie tylko musisz dobrze uderzać w łeb, nie?